Skutecznie sprzątamy po PiSie. Największy przyrodniczy symbol Polski. Duma na skalę światową. Puszcza Białowieska. Przez ostatnie lata rządzący z PiS umożliwili tu masowe wycinki. Zamiast chronić światowe dziedzictwo przyrodnicze, chcieli tu wprowadzić tartak. Teraz czas na odwrócenie tych szkodliwych działań. Wiemy, że nie będzie to łatwe zadanie, ale mamy wolę zmian i wsparcie ekspertów. Podczas spotkań w Białowieży z samorządowcami, naukowcami, przedstawicielami organizacji pozarządowych, lokalnych społeczności, leśników dyskutowaliśmy o potrzebie współpracy na rzecz Puszczy Białowieskiej. Konieczne jest między innymi rozszerzenie terenu Parku Narodowego Puszczy. Tego oczekuje wielu naszych wyborców. Zmian wymaga strefowanie obszarów ochrony i właściwa ochrona zwierząt zamieszkujących Park Narodowy. Kluczowe są również kwestie finansowe. Ogłosiliśmy także pierwszy publiczny i w pełni transparentny konkurs na koordynatora do spraw UNESCO dla Białowieży. Bardzo się cieszę, że od samego początku rządów demokratycznej większości zajmujemy się przywracaniem szacunku do tego, co od lat buduje naszą przyrodniczą markę. W Ministerstwie Klimatu i Środowiska nie będziemy odwracać wzroku od ważnych tematów. Zamiast tego postawimy na dialog i działanie.